Dzień dobry, witam wszystkich w tygodniu z kuwetą do żerowania. Na zakończenie naszego tygodnia będzie konkurs, który zostanie ogłoszony jutro, także proszę patrzeć się na strony. Natomiast dzisiaj chciałabym powiedzieć o kuwecie do żerowania tak troszeczkę więcej. Ale zanim powiemy o kuwecie do żerowania, musimy najpierw powiedzieć, co to jest żerowanie. Więc tak najogólniej mówiąc, żerowanie to jest jedzenie. Po prostu jedzenie przez, w naszym przypadku, papugi. Z tym, że żerowanie to nie jest tylko samo połykanie pokarmu, czyli zjadanie, ale jest to cały proces od samego początku, czyli od podejmowania decyzji przez papugę, gdzie w danym dniu poleci, gdzie będzie szukała tych żerowisk, czyli tych miejsc, na których może się pożywić, poprzez właśnie lot do tego miejsca, poprzez szukanie tam pokarmu, decydowanie, który z dostępnych tam pokarmów papuga będzie jadła. I dopiero później następuje to właściwe jedzenie. I problem polega na tym, że w naturze papugom zajmuje to bardzo dużo czasu. Różne badania różnie pokazują, od nawet 40% czasu w ciągu dnia do 70, 75, czasami mówi się nawet o 80%. Oczywiście to zależy od tego, gdzie dana papuga żyje i jaka jest dostępność pokarmu. Ale niezależnie od tego jest to dużo, dużo czasu. Natomiast w domach normalnie papugi mają miskę, w której mają to ziarno i to jedzenie zajmuje im tak naprawdę kilka, kilkanaście maksimum minut. I powoduje to bardzo różne problemy. Dlatego wymyślono tą kuwetę do żerowania i dlatego chciałam też o niej dzisiaj powiedzieć. Kuweta do żerowania będzie spełniała swoje zadanie w przypadku gatunków, które normalnie pożywiają się na ziemi. Tu mamy nimfy. Nimfy są właśnie doskonałym przykładem takiego gatunku, ale tutaj również będą papużki faliste, wszystkie papużki australijskie, kakadu, w pewnym zakresie również żako. Można takie kuwety również próbować dawać na przykład arom, one oczywiście muszą wtedy być bardzo duże, ale ary też, zwłaszcza niektóre gatunki, czasami również szukają tego pożywienia na ziemi. W związku z czym, co to jest ta kuweta do żerowania? Jest to pojemnik, którego wielkość tak naprawdę zależy od wielkości papugi. Im większa papuga, tym musi ten pojemnik być większy. To, co jest ważne w kuwecie do żerowania, to jest to, że brzegi ma niskie, tak żeby papuga mogła swobodnie do tego wejść i sobie w tym chodzić. Natomiast w tej kuwecie znajduje się codzienne jedzenie dla papug oraz bardzo dużo elementów niejadalnych, które są po to, aby utrudnić papudze dostęp do jedzenia. I teraz zobaczmy, jak to wygląda. Wygląda to właśnie w ten sposób, że papuga sobie wchodzi do takiego pojemnika i sobie wybiera jedzenie. Tutaj to jeszcze jest bardzo początkowy etap, taki, w którym papuga jeszcze ma bardzo mało tych elementów niejadalnych, tego wszystkiego, co będzie przykrywało nam tutaj to jedzenie. No, ale chodzi o to, że to ma być symulacja tego naturalnego zachowania, czyli chodzenia po ziemi i grzebania powiedzmy w trawie, wyszukiwania nasion, które są do zjedzenia. To jest właśnie celem kuwety do żerowania, dlatego ona musi być stosunkowo duża i dlatego musi mieć niskie brzegi. To nie może być coś o wysokich brzegach pudełka, o tym będę mówiła jeszcze za chwilkę. I teraz, co możemy do takiej kuwety dać? Tak jak już mówiłam, pod spodem ma być jedzenie dla papug, czyli to jedzenie suche, prawda? Bo tutaj w takiej kuwecie mokrego jedzenia nie jesteśmy w stanie dać. Czyli ziarno, granulat, mogą to być jakieś pokruszone orzeszki. Można też tutaj stosować suszone różne warzywa i owoce. Natomiast co dajemy na wierzch? Wszelkie elementy naturalne, czyli jakieś kamyczki. Kamyczki muszą być na tyle małe, żeby papuga mogła sobie je przesuwać, ale na tyle duże, żeby ich nie połknęła. Tak, tutaj w ogóle wszystko zależy oczywiście od wielkości papugi. Różnego rodzaju szyszki, kawałki kory z korka, ale również mogą być, znaczy korkowca, również mogą być kawałki kory naszych rodzimych drzew, tych wszystkich, które są dla papug bezpieczne. Jakieś kawałki gałązek. No, wszystkie te naturalne elementy, jakieś suszone rośliny, wszystko, co tylko nam tutaj przyjdzie do głowy. Mogą być to również różne drobne plastikowe takie elementy, zabawki plastikowe, kawałki zabawek tych dla papug, ale również takie zabawki dla niemowląt, na przykład nakrętki od butelek, jakieś drobne akcesoria kuchenne, zarówno te drewniane, jak i na przykład papierowe. A tutaj na przykład mamy widoczne takie foremki, prawda, do babeczek. To również bardzo dobrze się sprawdza. Mogą to być jakieś też połamane elementy.
Natomiast nie stosujemy tutaj na przykład styropianowych rzeczy, prawda, z tych kuchennych. Mogą to być różne resztki zabawek, które były wcześniej przez papugę używane i zostały po prostu zniszczone i zostały z nich jakieś pojedyncze klocki, pojedyncze elementy. To jeżeli tylko te pojedyncze elementy są bezpieczne, również możemy je dawać. No i wszelkiego rodzaju papier i kartony pocięte na kawałki, na przykład pocięte te wnętrza rolki z papieru toaletowego, jakieś pudełka, małe pudełka w całości, większe pudełka w kawałkach, może to być po prostu pocięta na kwadraciki tekturka. Mogą to być bardzo, bardzo różne rzeczy, po prostu wszystko, co przyjdzie nam do głowy, wszystko, co mamy pod ręką i oczywiście z tym zastrzeżeniem, że to musi być wszystko, co jest dla papug bezpieczne. Takim wypełnieniem tej kuwety, czyli takim wypełniaczem, który nam to miejsce tak naprawdę całkowicie wypełni, może być taki właśnie, jak tutaj widać, papier pocięty. Możemy sami taki papier pociąć, można kupić taki papier wypełniacz do paczek i bardzo dobrze się nam do tego nada. I teraz jak w ogóle zacząć z tą kuwetą, jak papugę do tej kuwety przyzwyczaić, jak w ogóle jej pokazać, że tam jest jedzenie. Najlepiej zrobić to w takich kilku etapach. W pierwszym etapie do tej kuwety sypiemy więcej ziarna, granulatu, natomiast dajemy tylko pojedyncze te niejadalne elementy, tak żeby papuga bardzo dobrze widziała, że tam jest coś do jedzenia i żeby nie miała żadnego problemu, żeby to sobie wyjąć, żeby to wygrzebać i zjeść. Następnie dodajemy coraz więcej tych elementów właśnie niejadalnych, natomiast zmniejszamy troszeczkę ilość tego jedzenia, czyli powiedzmy ziarna. Oczywiście możemy to stopniowo dodawać, prawda, coraz większą ilość tych elementów niejadalnych, aż dochodzimy do takiej sytuacji, w której mamy tak naprawdę niewielką ilość ziarna, całe to ziarno jest przykryte tymi niejadalnymi elementami. Papuga naprawdę musi się namęczyć, musi się po prostu natrudzić, to musi zająć papudze sporo czasu, zanim do tego ziarna się dogrzebie. Ale to właśnie jest naszym celem. Naszym celem jest właśnie to, żeby papuga na to jedzenie poświęciła nie 5 minut, tak jak poświęcała normalnie jedząc ziarno z miski, ale żeby poświęciła nawet i godzinę, czy nawet więcej na po prostu grzebanie i szukanie tego jedzenia. I jeszcze czego do tej kuwety nie dawać? Bardzo niebezpieczna jest słoma, ponieważ w wypadku połknięcia słoma bardzo długi czas się utrzymuje w żołądku, powoduje różne, może się wbić w jakąś ścianki żołądka czy przewodu pokarmowego, powoduje różne owrzodzenia, różne stany zapalne, jest naprawdę bardzo niebezpieczna. Również można stosować w kuwecie metale, ale musi to być stal nierdzewna. Nie wolno stosować żadnych innych metali jak stal nierdzewna.
I bardzo kontrowersyjne jest stosowanie takich tych egzotycznych, suszonych roślin. Ja jestem generalnie przeciwniczką tego, dlatego że one są nieprzystosowane do celów spożywczych. To są wszystko rośliny ozdobne. To susz ozdobny, który jest w różny sposób konserwowany, traktowany różnymi środkami chemicznymi i nie jest on bezpieczny, jeśli chodzi o branie tego przez papugę do dzioba, czy nawet chodzenie po tym i wdychanie tego, czym ten susz był potraktowany. I tak naprawdę wiele też zależy od papugi, bo na przykład małym papugom możemy dawać jakieś takie duże, twarde pestki, których te papugi nie są w stanie rozdziobać, ale one mogą być właśnie tym elementem niejadalnym, który jest w kuwecie. Ale już dużym papugom takich pestek dać nie możemy, bo mogą one te pestki po prostu rozdziobać i się zatruć. Także tutaj wiele zależy od papugi i od tego, od jej wielkości, ale też od tego, co papuga robi, czy coś będzie rozgryzała, czy czegoś nie będzie rozgryzała, jak się po prostu odnosi do tych niejadalnych elementów i co z nimi robi. To tu już jest kwestia obserwacji zachowania tej konkretnej papugi. I teraz takie pytanie, czy taka kuweta do żerowania ma sens na dnie klatki? Z jednej strony ma jak najbardziej, jeżeli klatka jest dosyć duża, papugi lubią chodzić po dnie, to jak najbardziej mogą sobie tam chodzić i grzebać przez cały dzień, kiedy są zamknięte, ale w takiej sytuacji oczywiście musimy pamiętać, że to będzie brudzone. Papugi będą po prostu robiły w ciągu całego dnia kupy, które będą w tej kuwecie i takie elementy tej kuwety będą po prostu właściwie codziennie do wymiany. Oczywiście nie wszystko będzie do wyrzucenia, bo nie wszystko będzie zabrudzone, ale musimy to codziennie wymieniać i na pewno nie można tego tak jak w normalnej kuwecie po prostu przez dłuższy czas trzymać. Ale jeżeli ktoś jest w stanie coś takiego zrobić, jest w stanie to często sprzątać, wyrzucać, jeżeli to jest brudne, to jak najbardziej można w klatce to stosować. I przykład takiej bardzo prostej kuwety do żerowania. Tu widzimy oczywiście, że tutaj znowu te brzegi są takie niskie, a tutaj są po prostu pocięte kawałki takiego białego papieru grubszego i po prostu tektury. Najprostsza kuweta, najprostsze to wypełnienie, jakie może być, ale również spełnia ono swój cel i nie musi wcale to być jakiś bardzo, bardzo bogate, taki jak pokazywałam wcześniej. I teraz czym różni się kuweta od pudełka do żerowania, bo pojawiło się też ostatnio na przykład na grupach pudełko do żerowania.
Kuweta symuluje naturalne żerowanie, prawda? Czyli papuga chodzi sobie po ziemi i wydziobuje nasionka. I to samo jest w kuwecie. Czyli ta kuweta musi być stosunkowo duża i musi mieć niskie brzegi. Natomiast pudełko do żerowania jest po prostu jednym z akcesoriów, które stosujemy przy żerowaniu papug. Ono oczywiście utrudnia te zjedzenie czegokolwiek, również wydłuża czas żerowania, ale takie pudełko nie symuluje naturalnego sposobu jedzenia, w związku z czym jest to również element żerowania, element wzbogacenia środowiskowego, natomiast nie spełnia tych celów, które stawiamy przed kuwetą do żerowania. I ostatnio pojawiło się w sprzedaży takie pudełko, które jest zrobione ze skrobi i z siana i według mnie nie jest ono dobre, według mnie jest ono niebezpieczne. Po pierwsze, znowu nie mamy tutaj tego celu, który daje nam kuweta, ponieważ to jest bardzo wysokie, papuga po prostu będzie siedziała na brzegu tego pudełka i gdzieś tam będzie zaglądała i coś wygrzebywała. Ale ta właśnie skrobia i siano jest świetną pożywką przede wszystkim dla grzybów. I tutaj wystarczy, że tu jakiegoś troszeczkę tej wilgoci się dostanie, czy z jakiegoś jedzenia, czy z wody, czy z odchodów papug. I to po prostu zacznie się tam rozwijać grzyb i zacznie to po prostu być bardzo, bardzo niebezpieczne. Także tutaj odradzam. Pojawiły się bardzo ciekawe takie drewniane kuwety do żerowania, które też można znaleźć na grupach. Są one sprzedawane poprzez grupy, przez Agnieszkę i ja je polecam, one są naprawdę bardzo fajne i są duże i bardzo dobrze właśnie ten cel, który stawiamy przed kuwetą, spełniają. I na koniec chciałabym wszystkich zaprosić na wakacyjny kurs wzbogacenia środowiskowego dla papug w praktyce, na którym opowiem również o tych kuwetach, ale również o innych elementach wzbogacenia środowiskowego, czyli tak naprawdę tego, co w jakiś sposób pozwala papugom realizować naturalne zachowania, wszystkiego, co po prostu możemy zrobić w domach. Opowiem o różnych zabawkach, różnych stojakach, różnych placach zabaw, w ogóle o tym, co to jest wzbogacenie środowiskowe, przybliżę to wszystkim, żeby to nie było takie brzmiące bardzo naukowo i bardzo odlegle sformułowanie. To będzie dwudniowy kurs w sobotę 27 sierpnia i w niedzielę 28 sierpnia, także bardzo serdecznie wszystkich zapraszam. A dzisiaj dziękuję bardzo wszystkim za uwagę i mam nadzieję do zobaczenia na jakimś następnym nagraniu, webinarze lub kursie.